Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale. Nawet troszeczkę można powiedzieć, że nie było odcinków. Muszę szybko mówić i patrzcie. No i mam w ogóle trójząb z niezniszczalnością, czy przebiciem, czy lojalnością, czy miałem z lojalnością, ale <laughs> no wiecie, dodałem trochę efektów. Wreszcie mamy łuk z płomieniem 1 i mocą 4. I mamy mocny miecz z grabieżem 3, zaklętym ogniem, 2 niezniszczalnością 3, ostrością 5 i odrzutem 2. Dokładnie. I mamy mniej diamentów, no bo będziemy dzisiaj coś robić, na połowę musiałem kryć. No jak pewnie się dziwicie, dobra, mam dziurę przez creepera, to nieważne. Pewnie się dziwicie, co to jest. No każdy może sobie zejść na dół tego, bo jakby to wiecie, no wiecie, no Minecraft. Minecraft. Minecraft to Minecraft, tu nic nie mamy, a tutaj mamy itemki, które będą nam dzisiaj bardzo mocno potrzebne. I pewnie się dziwicie, wow, co to jest? Przecież to jest dwie tabliczki. No i XD, no yellow. No i po prostu <laughs> dwie tabliczki. Masz jakiś problem do tych tabliczek, no to nie podbijaj do mnie. <laughs> Kurde. No i teraz bierzemy obraz, bo dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy robić tajną bazę. Dam, dam, dam. Tak, będziemy robić tajną bazę. Jak wiecie, mam dużo i to bardzo dużo tych diamentów. I szukam jakiegoś sensownego obrazu. No ale w ogóle taką tajną bazę robi się inaczej, ale ja po prostu postawiłem, nie mogłem tego zrobić, dlatego postawiłem 4 tabliczki, no i teraz po prostu na tabliczkę kładę obraz, no i taki <laughs> będzie straszny, że jakby ktoś się dowiedział, że tu jest tajna baza, no to, no wiecie, nikt by nie podbijał do tej tajnej bazy. Więc chodzimy, po co mi jest to, po co mi jest w ogóle ten bo dzisiaj będziemy robić właśnie sobie tajną bazę. No i jednym szczegółem będzie właśnie ten przedmiot. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, to wziąć baner. Potem na ten baner dać niebieski, no po prostu niebieski, jasny barwnik. Na ten jasny barwnik dajecie takie coś. Potem dajecie jeden taki brązowy, jedno takie brązowe coś. I muszę poszukać kształtu. Nie, teraz robimy obudowę.
I teraz z tego robimy plusik. I co nam wychodzi? Takie mini fajne okienko. Widzicie to, żeby, bo jakby mi się nie podoba, znaczy jest spoko, ale mamy takie mini okienko, żeby tą jaskinkę jakoś ósma, jakby żeby była ładniejsza, bo jakby, no widzicie, no taka ładna ta jaskinka nie była. No i mamy takie okienko, no wszędzie możemy to wykorzystać, nawet na suficie, no i to teraz. Bo to jest tajna baza w ogóle, nie wiem, po co ja wam tłumaczę. O, i w ogóle mam nową zbrojkę, dlatego o niej tak nie gadam. No i w jednym z tym to jest właśnie szybkie skradanie, no i no. Jakbym to by wyglądało, jakbym ciągle biegał na sprincie, jakbym wziął sprint, znaczy jakbym wziął shift, to bym biegał <laughs> normalnie. Więc to takie dziwne jest. No i patrzcie. Mamy to. Wy też tak czasami mieliście, że no dobra, ja to robię tajną bazę też trochę, żeby mi diaksów nie ukradli, bo jakby wiecie. I czemu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem staków? Gdzie ja położyłem tam te diaksy? Chyba na górze zostały. Albo ja wykasowałem. Albo ja po prostu nie mam. Dobra, nieważne. I pewnie są gdzieś tam, ale ja jestem ślepy. No, więc teraz nie mam już skrzynki, ale w skrzynce mam skrzynkę. To chodzi mi bardzo dziwnie. I będziemy musieli... Dobra, i tą skrzynkę wykopiemy. Dwie skrzynki też mogą być. Znaczy, nawet muszą być. Dajemy jedną skrzynkę. Tak zrobimy. Lewitująca skrzynka będzie, a tą skrzynką później się zajmiemy. No i dam tu jakiś... Dobra, nieważne. Dobra, nie wiem, gdzie jest ten obraz. Nieważne. No widzowie. W ogóle to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem. No i załóżmy... No, żeby to jakoś uzmajcić, jakby, żeby to ładnie wyglądało. Bierzemy to <clears throat> i tabliczki. <clears throat> Mamy. Musiałem zakaszleć. No to teraz dajemy tak. Pewnie nie wiecie, o co chodzi. W tej oto skrzyneczce będę chował. Muszę chyba coś z moich itemów. Na przykład dam, no nie wiem, dam takie coś. To nie?
Czekajcie widzowie, bo nie wiem, czy to działa. Nie, to chyba nie działa. Kurde, szkoda. No miałem już taki fajny plan, jakby to działało. No ale nieważne, jedna rzecz z tego ramka na przedmiot, no to jest to samo. Po prostu to chyba nie działa. Ja wiecie pewnie, co ja chciałem zrobić. Chciałem zrobić tak, że... Dobra, nieważne. To jednak... Dobra, to jednak tego nie robię, bo to nie ma sensu, bo pewnie zapomnę coś w tej skrzynce i nawet ani razu do niej nie wejdę. Zajmuję się takimi lepszymi sprawami, jak na przykład łóżko. Wow, łóżko. Robi wrażenie. O Jezus Maria. O Jezus Maria. Kurde. Dobra, widzowie, mamy już zrobione szkło. I no i to tyle. No to teraz przechodzimy do następnej rzeczy. Wow, robi wrażenie. Gdzie ja mam sztandar? Ja w tym miałem? Tak, w tym mamy... Można powiedzieć wszystko. Można powiedzieć wszystko. Wszystko! Dokładnie! Teraz zrobimy trik na łóżkie. Łóżko. Ale nie mam łóżka przy sobie. Więc no. Nie mam łóżka przy sobie. I mam w tym właśnie problem, że ja nie mam łóżka. O, tam widzę jakieś łóżko. No to dziękuję bardzo. Zielone też. Jeszcze coś zielone. No jelo. Wszystko jest. Jesteśmy w domu. Teraz chodzimy na dół, widzowie. Bo to jest ta tajna baza, ale ta tajna baza no to taka... <laughs> Ten chciałem wejść efektywnie, ale mi się nie udało. Ta tajna baza nie ma łóżka. Bo po co mam mieć? No i robimy takie coś. Bierzemy takie coś na dwie kratki. Raz, dwa, raz, raz, dwa. No. I teraz bierzemy detektor światła dziennego, co jest dziwne, bo pewnie używacie go dużo, ale rzadko myślicie, po co on jest. No i teraz kładziecie, tu jest tu armor standa. Dokładnie zapomniałem, którą stroną. O, zapomniałem, którą stroną go kładziemy, dlatego ja położyłem w tą. A!
O! Teraz kładziemy na niego głowę creepera i na co kładziemy? Łóżeczko! Jakby był konkurs. Ej, czy to się nie da łóżka położyć? Ej, nie lusi? Oddaj mi łóżko moje. No ej, myślałam, że da się. Albo chyba ja popełniłem jednak błąd. <laughs> Chyba, widzowie, coś źle zrobiłem. Chyba za dużo miejsca tu jest. Za dużo głowa, za dużo ma już ten supeł, a co jeszcze jak położysz na tego chłopa główkę jakąś, no to jeszcze więcej tu jest z tego. No po prostu nie da się. No to TikTok też obalony, bo jakby to było z trikiem z TikToka, ale tego jeszcze nie sprawdzałem, no to... A może po prostu... Dobra, koniec! Czy ja spaliłem Armstenda? Czemu ja spaliłem biednego Armstenda? On umarł! On umarł! A, ryry. More. More stand. Armor stand. Dostanę go. Dobrze, to jest, może być też takie coś, że po prostu jestem głupi. No i po prostu wystarczy to, a mogłem to zrobić po prostu tak, zabiorę nawet to, to zabiorę i po prostu sobie to tak. A, jeszcze położę tutaj to. No wystarczy, że zrobię to może tak. Że trochę pomyślę, jak człowiek, że zrobię to tak, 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 tak. Tutaj tu są dwie kratki od tego. Może dam tu armor standa. I na to... Kurde, nie w łóżko. O. I na to dam to. I tak. No i teraz zobaczcie, mamy takiego potwora pod łóżkiem, można powiedzieć takie... O kurde, potwór tu jest. Aaaa, łóżko, boję się! No i dalej nie ma nocy. Jak to nie ma nocy? A no jest dzień. Dobra widzowie, więc następna rzecz mamy zrobione, łóżko i tak dalej. Ale ja chciałem chować diamenty. Ja się tak nie bawię, że ja nie schowam jeszcze w tym odcinku diamentów i...
Potrzebuję. I zobaczcie, tu mam w ogóle Palion USA. Ale to już jest jeszcze na następniejszy odcinek ta płyta. Nie wiem, jak ja ją znalazłem. No, kurde. Dobra, mamy potrzebne rzeczy, skrzynkę, wszystko, ale nie mamy armor standa. Widzowie, jestem zapominajka. Jestem zapominajka. Armor stand. I, D, I, B. 1 D, D, A, nie to, D, I, Diamond, Diamond. A zamiast block, no to dam helmet, helm. Widzowie, szybka akcja. Elo! Mamy to zrobione. I teraz wchodzimy tu i kopiemy po raz milionowy dziurę 2 na 2 i enchant, enchant, enchant. Małpa A. Ostatni raz korzystam, ostatni raz coś zapominam. Enchant. E, N, N. Enchant, N, C, H, Hentman, Red. O, Enchanting, T, co? Co? Speedrun. Dun, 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 du, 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 dun. Dun, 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 du, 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 dun. Dun, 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 dun. Dobra, <laughs> widzowie. Ja się poddaję chyba z tą tajną bazą. To jest ostatni raz, kiedy używam komendy. Jak złamię tą zasadę, to się wkurzę. Dobra, to tak, teraz przechodzimy już do zwyczajnych, prawdziwych rzeczy. Kopiemy dziurę 2 na 2. Na to kładziemy ten enchanting table. Na to kładziemy armor standa. Jeszcze na to kładziemy, na przykład to może być co chcecie, jakikolwiek hełm, to może być nawet żółwia skorupa.
Ale to coś jest po to, że no wiecie, to jest po takie coś, bo czasami jak macie coś i do czegoś, na przykład całą skrzynię w diamentach kładziecie, no to jakby jak otwierać, to jest pusto. Ciemność. Ciemność jest po prostu, więc no. I to jest właśnie taki sposobek. Bang. Bang. Jak chcecie odcinek z Ben, to zostawcie Ben w górę. <laughs> No, bierzemy pochodnie z tym, no. Pochodnie z tym jarkiem. Wykopujemy to, to. Mamy to na to i teraz otwieramy tą skrzynię, już to widzieliście może. I dajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dwa diamenty. O nie, jestem bogaty. No i teraz jak otwieramy i zamykamy, no to jak sobie tak, o, to już nawet tutaj widzimy tutaj, o, że jest tu diament, że tu są diamenty jakby, <laughs> że nie ma przelewek. No i teraz chyba wszystko z tych rzeczy mamy zrobione. Okno mamy, to mamy, skrzynkę z diamentami, mamy łóżko na dole są potwory oczywiście, dzień jak co dzień. Nie wiem, następną skrzynkę położymy tutaj i tutaj mamy, nie wiem, jakieś na przykład palion USA i ziemia. Jakieś takie pół ważne, pół nieważne rzeczy już. No i wiecie, fajerwerki, o, to jest ważne, elytrę odłożymy tutaj sobie. To, to, to i to. No i dobra, to też. No i na dzisiaj to już można powiedzieć, a już się nabraliście pewnie, bo to jest ostatnia rzecz w tym odcinku. Ale tutaj już mogę brać komendy, albo nie, tutaj mogę ostatni raz wziąć ustawienia przetrwanie creative, ale to ostatni raz w tym odcinku, bo chciałem trochę, żeby to ładniej wyglądało, nie wiem, na przykład weźmiemy tutaj jakiś zielono-żółty dywan, zielono-żółty dywan, ale nie wiem, gdzie są dywany. Dywany są... To są łóżka, to powinno być też dywan, to jest tak samego zrobione. Albo tu są dywany, dywany. Dywan nie ma. No to wpiszemy dywiany, dywany. Dywan powinno być tak. Z tak tego, z tak tego. Załóżmy sobie, nie wiem, no po prostu jakieś urozmaicić, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No to nie wiem. <laughs> Postawimy tu, o, takie coś tam kwiatki. Postawimy.
Na przykład tu będzie takie ładne coś. Nie wiem, na przykład, no nie wiem, co ładnie jeszcze wygląda. Skalk ładnie nawet wygląda. Albo nie, nie postawiam, bo wtedy mi się to rozprzestrzeni chyba. No nie wiem, co jeszcze można się nadać. Ubłocone, bo co to jest? Ubłocone korzenia mangrowca. A. No nie wiem, co jest jeszcze ładne. No, jagódki są ładne, wiecie? Jagody w Minecrafcie są ładne, szczerze. To poszukamy. Nie, to jest takie naturalne. Tu powinny być jagody, ale ich chyba nie ma. No to nie ma jagódek, no to nie ma jagód. A nie, nie, czekaj, czekaj, proszę pana, ja widziałem gdzieś jagody. Ja widziałem gdzieś jagody. Nie wiem, to jest teraz takie szybkie jagody, tylko szukamy, no i tyle, czekajcie. Piszę. Piszę. I, A. Świecące jagody to były. Nie wiem, powiesimy je sobie. Albo nie, dokładnie tu. Na przykład tutaj. Zjemy też świecące jagody. No i nie wiem, mączkę jakąś dam. Na jednym będą jagody, na jednym nie będzie jagód. Albo na dwóch będą jagódki. No to jeszcze dywanik postawię, ale to już na sobie walu, na przetrwaniu. Tutaj zrobimy takie coś. I tu zrobimy resztę podłogi zielonej. Zielonej. A nie, bez tego. Chociaż... Dobra, może być tu. Będzie... Albo nie, tutaj nie będzie specjalnie. No więc na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Przy fajnych jagódkach się... Znaczy przy fajnych takich czymś się... Znaczy żegnam, więc na dzisiaj to już koniec odcinka. Na razie!